Gąska według Tomasza Kota?
Dla mnie przeuroczy, fantastyczny serial, na który serdecznie zapraszam. Jestem niezwykle, a zapraszam dlatego, że jestem niezwykle ciekawy odbioru.
Gąska w trzech słowach. Tomasz Kot, Włodek.
Dawaj, dawaj. <laughs> Uważam, że Gąska, możemy już przejść do wywiadu. Proszę Państwa, zdradziłam taki swój mały tutaj rytuał coroczny, który robię z panem Tomaszem Kotem a propos oglądania pewnego serialu z nim, który powstał kiedyś, że tak powiem, dawno, grał tam milionera.
Tak.
Ja zauważam dosyć sporo podobieństw w humorze i rytmie, który występuje.
Aha.
Czy ty też to zauważasz, czy to są dla ciebie kompletnie inne projekty?
Nie, nie myślałem. Nie myślałem w ten sposób. To, co jest takie, to, co jest specyficzne w kontekście Niani i na przykład dzisiejszych czasów, to ja tam byłem postarzany. Ja tam byłem bardzo młody, byłem przed 30. Więc byłem tam mocno postarzany. Miałem jakieś takie farbowane rzeczy, nie? I teraz mam takie coś, że w pewnym sensie, tak jakby się ten człowiek nie posuwa w czasie, no bo to <laughs> ciągle jest te lata 40 parę, nie? <laughs> Więc to jest, być może to jest podobieństwem. Jeśli chodzi o rytm, Jurek był wtedy świeżo po serialu Kasia i Tomek i przyjechał prosto ze Stanów, więc on miał takie inne poczucie rytmu w kręceniu. Może tu jest jakaś zbieżność.
Dla mnie to jest taka fajna dynamika cały czas i hej ho, do przodu jesteśmy, no twoja postać to już w ogóle. Po prostu jesteśmy w Ameryce, żyjemy pięknie. I ja bym się chciała właśnie zapytać w takim razie, no bo wiemy, co to dla Włodka już oznacza ta Ameryka, marshmallows i tak dalej. W takim razie Ameryka według Tomasza Kota.
Tak. No bardzo ciekawe miejsce, niesamowite. Ja miałem tak jak Włodek, jak byłem nastolatkiem, to miałem taką samą fascynację, ale miałem wrażenie, że każdy miał dookoła mnie, że ta komuna się skończyła i człowiek jeszcze 2 lata temu wiedział, że nie ma sensu tam myśleć o języku angielskim, bo ten paszport i tak raczej nie będzie niemożliwy, a chwilę później nagle wszystko jest otwarte i jak nas tak zalało, nie? Tymi wszystkimi amerykanizmami i tak dalej, no to ja pamiętam, że miałem takie farbki na katanie jeansowej, robiłem sobie NBA i takie szablony, nie wiem, mówię, kurde, mam kurtkę z NBA, super. I to wszystko było takie oparte na jakichś, no tak naprawdę na jakichś podróbach. No i miałem największe zdarzenie przy okazji Zimnej Wojny i całego zamieszania oscarowego, że tam mieszkałem 3 miesiące, dostałem bardzo wiele fajnych takich ciepłych słów, fajnych propozycji. Film o Tesli był największą propozycją, ale to jest, kurde, poruszanie się w tym takim stresie. Nie znałem tego. Znaczy, nie.
Mhm. Żyją szybciej.
Znaczy ja bardzo wielu rzeczy nie rozumiem do teraz, nie?
Mhm.
Że nie rozumiem tego, że wszyscy są tak ultra sympatyczni, ale w zasadzie to jest tylko tak do ucięcia nożyczkami za chwilę, nie?
Mhm.
Jakby to, że to jest takie...
Na pokaz.
Ciężko mi się to, ciężko mi... Kurczę, tutaj też mi ciężko powiedzieć, że na pokaz, bo na przykład jak robiliśmy Nianię, Jurek powiedział, będzie po amerykańsku, czyli nie obchodzą mnie wasze nostalgie, wasze melancholie, każdy tutaj przychodzi do pracy, zarabia, jak was zapytam, co jest, mówicie dobrze. Po prostu dobrze.
Mhm.
Bo żebyśmy się nie zarażali jakimś takim ogólnym dołem i tak dalej. I to kurde na początku było sztuczne dla nas wszystkich, ale po 2 miesiącach takie nagle zrozumiałem, o co chodzi, że my się wszyscy dźwigamy w górę. I to jest na poziomie użytkowym, czyli przychodzimy do pracy, pracujemy, ta praca jest ciężka, to może trwać 10-12 godzin. Jak jest u ciebie? Więc jak wszyscy dookoła mówią, a sen, wiesz, mama chora, coś tam. Jak my się zalewamy tymi historiami, nie? Wchodzimy w taką, powiedzmy, wschodnioeuropejską nostalgię i tak dalej, no to w tym momencie, no tak się robi niżej, nie? A oni tam wszyscy jakby windują się w górę. Pytanie, co dalej, nie? Czy te przyjaźnie są autentyczne?
Ale taki też jest w ogóle Włodek. Ciągnie wszystkich do góry.
Tak, a z drugiej strony ma ciągle pomysły na granicy plajty. <laughs>
No ale no do odważnych świat należy. Gąska według Tomasza Kota?
Dla mnie przeuroczy, fantastyczny serial, na który serdecznie zapraszam. Jestem niezwykle, a zapraszam dlatego, że jestem niezwykle ciekawy odbioru. Bardzo mnie interesuje to, jakie są zwroty, albo które sceny, niektóre sceny w naszym rankingu aktorskim są jakimś takim hitem hitów, a być może to w ogóle nie przejdzie. Być może nagle się okaże, że jakieś jedno słowo zostaje w naszym języku i na przykład serial jest przyszeregowany do tych paru takich neologizmów, które są. Tego jestem najbardziej ciekawy.
To ostatnie pytanie, czego chcesz, żeby się widzowie nauczyli od Włodka?
O Jezus, niczego bym nie chciał. Ja bym tylko się chciał, żeby to nie było skazanie <laughs> optymizmu, tak, optymizmu, tak jest.
Jak tego optymizmu chociażby?
Tak, no, tam jest też duża, duża dawka naiwności, nie? Ale kurde, no jestem ciekawy, jak Włodek będzie odebrany przede wszystkim, nie? To jest najważniejsze.
No to proszę Państwa pisać w komentarzach tam, jak odbieracie Włodka. Ze mną Aleksandra Grabowska. Jesteśmy na właściwie nie wiem czym, kurde, sklepo premierze serialu Gąska od Prime Video. I właśnie, od razu zaczniemy od tego zdenerwowania, bo ja tutaj, proszę Państwa, mówiłam za kulisami, że troszeczkę denerwuję się na postać Oli, którą gra na dobre i na złe. Słuchaj, postać w Gąsce twoja też mnie, kurde, denerwuje. Ona faktycznie się zachowuje, jakby troszeczkę miała tak wyżej patrzyła na wszystkich niż oni są.
Naprawdę? Nie, tak, to prawda. To prawda, ale też myślę, że po prostu bardzo dużo tym przykrywam. Właściwie wszystko, całą swoją wrażliwość, całą swoją niepewność, całe swoje zagubienie.
Maska?
Mask?
Maska dla niej? Maska? Mózg?
No, to jest straszne, my żartujemy, bo wy widziałyście, a ludzie, którzy nas oglądają niekoniecznie, a my między sobą Jakby stworzyliśmy tak hermetyczny świat żartów z Gąski, że jak skończyliśmy zdjęcia, to nie do końca umieliśmy się skomunikować z resztą świata, bo nikt nie kumał naszych żartów i nie były najlepsze.
O, no tak.
Znaczy, żarty są świetne w Gąsce, ale jak się już pozna kontekst.
Ale właśnie, one są świetne, ale moje pytanie, tak się zastanawiam, czy na pewno Polacy są gotowi na tego rodzaju, bo to jest jednak żart, ale bardzo inteligentny. Jeżeli, nie wiem, na przykład nie zna się postaci Maska, no to właściwie ktoś się tak popatrzy, ale o co ci kaman?
To miłe, co mówisz. Ja w ogóle myślę, że jest to specyficzne, ja to też ciągle podkreślam, bo uważam, że to jest jakieś dobre słowo klucz, że cały ten serial jest jakby w takim nurcie feel good, że to nie jest do końca komedia gagowa, ani to też nie jest satyra na rzeczywistość do końca.
Absolutnie.
To jest bardziej coś, co ma sprawić, że zrobi nam się trochę ciepło, trochę nas rozbawi, oni są trochę cringe'owi, ale to, co wszyscy podkreślamy i to, co nam jakby Maciek Buchwald powtarzał, żebyśmy pamiętali o czułości wobec tych bohaterów.
Okej.
Żeby rozumieć ich, że my się w ogóle, ja się też bałam trochę tego, że będziemy się z kogoś śmiać. To znaczy, że ja mam bardzo na to jestem uczulona i jakoś mam bardzo tą granicę blisko. Że oni, myślę, że cała ta historia nawet nie tyle, że zyskuje, że trzeba w to wejść, poznać ich i zobaczyć i wtedy do nich też nabrać czułości i wtedy ten żart, ta ich niezręczność zaczyna wybrzmiewać. Aha, a zaczęłam o tym, że się tego obawiałam i Maciek nas właśnie bardzo, bardzo na to uczulał, że ta komediowość jest o tym, że wszystkim nam zdarza się być nieporadnym, znaczy wszyscy mamy te momenty, w których chcemy umrzeć ze wstydu.
Oczywiście.
Tylko że wtedy nikt nas nie pokazuje, a to jest zabawne, bo akurat wtedy je wyciągamy, ale że oni nie są, że to nie jest o gagu, tylko o tym, że wszyscy jakoś próbujemy z godnością wybrnąć.
Mhm. Próbujemy po prostu przeżyć, proszę Państwa, to życie.
Próbujemy przeżyć. I oni też próbują. I ja dlatego uwielbiam tych bohaterów i cały jakby ten świat, bo oni w tej swojej nieporadności jakby strasznie się starają. I w to też trafia Lena i tego się zaczyna uczyć.
No to w takim razie powiedz mi, w czym najbliżej ci do postaci Leny i w czym najdalej?
W czym najbliżej i w czym najdalej? Jeżeli chodzi o rzeczy, z którymi blisko, to dla mnie bardzo było ciekawe. Ja miałam jakiś taki, tak się zdarzyło, że kilka postaci, które grałam w ostatnim czasie, były jakby bardzo do przodu, nawet jeżeli miały pochowane rzeczy, to jakby je charakteryzowało to, że są bardzo dynamiczne, że ciągną.
I w ogóle też rozmawialiśmy o tym przy naszych wywiadach, wymaga się od nas w tym zawodzie bardzo często takiej bardzo dużej właśnie dyspozycyjności, otwartości, łatwości.
Tak.
No wszystkich nas to kosztuje.
A ona tutaj wręcz jakby musi to ukrywać trochę.
I ja też, ona też wszystko ma pochowane. I ona jest cała jest gdzieś, wszystko, jest też w jakiejś swojej małej traumie, jest w miejscu, w którym nie chciała się znaleźć. I bardzo dla mnie było ciekawe sobie też pozwolić, ona mi dała totalny komfort nie puszowania w sobie, nie napędzania, tylko właśnie poszukania w tym, a wszyscy to mamy, ja to mam absolutnie, w tej poczuciu niewygody w sytuacjach.
Mhm.
I to nie jest na pierwszy rzut oka coś, co mam z nią wspólne, to coś, co było bardzo cenne się w sobie temu przyjrzeć.
Mhm.
Że oczywiście, że to mam. I ile pracy wkładam w to, żeby to schować.
Mhm.
A czym się różnimy, to tym, i co mi strasznie w tej postaci lubię i mi imponuje, że ona absolutnie broni swoich przekonań. To nie jest, ja też bardzo bronię swoich przekonań, za to nie mam takiej odwagi i bardzo się staram tego nauczyć, że jeżeli dzieje się coś, co jest pogwałca jakieś moje zabrakło mi słowa.
Granice?
Granice, dziękuję. Czyli jednak stres. To, żeby się nie bać wejścia jakby w konfrontację, bo uważam, że bardzo, bardzo, bardzo jestem o tym przekonana, że milczenie jest przykładaniem ręki do dzielenia się zła i że naszym obowiązkiem jest mówić i stawiać opór.
Oczywiście, że tak.
A ja czasami się boję.
W takim razie Gąska w trzech słowach?
Gąska w trzech słowach. Tomasz Kot Włodek.
Dawaj, dawaj.
<laughs> Naprawdę, Gąska to jest Włodek, to jest Tomek.
<laughs> I Aleksandra Grabowska.
Nie byłoby Gąski, nie byłoby tego wszystkiego bez Tomka i bez jego roli.
Gąska, proszę Państwa, to stan umysłu.
Zapraszam.
Idziecie na Prime Video.
Tak, zapraszam.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.